Siemano widzowie, z tej strony DZIKILESZCZ, jesteśmy dzisiaj tutaj, by zrobić jakieś fajne przedmioty. Oczywiście pamiętajcie, jaki kanał oglądacie. Jeśli nie pamiętacie, to kanał DZIKILESZCZ. Mamy dziś jakiś tam balans, niecałe 9 PLN-ów, 9000 PLN-ów. Wezmę sobie tutaj może te punkciki na maksa do lewej, tradycyjnie. I polećmy sobie może nie tyle co bitwy, ale może procentówki. I myślę, że tutaj takie 5-procentóweczki polecimy sobie kilka razy. Zobaczmy, jak to przyszpąci. Będzie pierwsza? Przeskoczy. Przeskoczyło. Zobaczmy, ile razy tu musimy zakręcić. To już jest 6 skrzyni. <clears throat> 9. Tu przeskoczy. 12 i czy teraz? Nie. 15. O kurde, no jedną mogłoby chociaż dać, nie? Takiego gamma Dopplera. No coś tu dało, ale... Kurde, zapomniałem, już jest... Dobra. I czy będzie nadzieja? Jest nadzieja? Jest nadzieja? Jest! Skoczył. Super. Super. Sprzedaję sobie wszystko. Nie wiem, czy jesteśmy chyba na delikatny plus, ale dobra, jak już polecieliśmy, to może teraz indirecty. Indirecty sobie polecimy w bardzo podobnej cenie. Jak tu to się skończy. Nie wiem, już dziewiąte chyba otwarcie. Znaczy 9 skrzyni. No, przydałoby się coś, nie? I stop! Przeskoczy. Przeskoczyło. Dobra. To może jeszcze... Kurde, ten Fracture Case mnie kusi, żeby go na Rapid Fire'ze tutaj otworzyć. Wezmę sobie, dam piorunka i Rapid Fire ile? 200 razy? 200 razy. Zobaczmy, co tu poleci przy 200 razach. Oby tutaj coś poleciało fajnego, nie? Tutaj są jakieś szanse na jakieś fajne przedmioty. O, coś tu poleciało. Emeczka. Jakieś różowe. Fajnie. O, czerwony. Legion of Anubis.
Czyli w jakimś procencie to się mogło zwrócić, ale tutaj 30, to jest bardzo podobny procent na te wszystkie trzy itemki. Czy jest 1%? No najlepiej, że to robiło coś, co będzie zwracało to, nie? Jakiś jeden rare special item by się przydał tutaj. 106. Już połowa za nami. Było blisko, było blisko. I czy będzie? Jak nie, to zaraz idę ją na Jokerze tutaj otworzyć parę razy. Jester Mode. No nie da się właśnie robić Rapid Fire'a na Jesterze. I ostatnie dwie. Dobra. I teraz tutaj trzy otwieramy. Dobrze, tylko sobie to wyłączę. I chyba będzie, czy nie? Nie, przeskoczy. No my chcemy jednego rara. No dobra, ale to był zwrocik. Tutaj będzie chyba Deagle. Lecimy dalej. Będzie Anubis. I czy będzie? No jeden rare, jeden rare i kończymy.
Buy myself another bottle, I don't even check the price. Black jacket on me, looking cute, make sure she looking twice.
Dobra, teraz jest nadzieja?
I don't even wanna go out.
Jest, rare special item. I co tu poleci?
She wanna play house, what you talking about? I wanna stay talking out.
O, taki też może być. 1500! Pięknie.
Wake up and I'm upside down, yeah. Well, it's just the way it goes. She like her like
To jest bardzo fajna skrzynia.
goes. Now we at the hotel, wanna take off her clothes. I'm hoping she won't talk 'cause
No, na piksel, na piksel nas to zrobiło. Stop. Będzie. Fajnie, jak tak tutaj te złote przedmioty nam lecą. Dobrze, ile ten parakord? Tak troszeczkę się zwróciło. Zawsze to lepiej niż nic. Stop. Jest, już trzeci chyba, tak?
Nie wiem, ile ten nomad. Nie najgorzej. Tutaj nic. To już zjedziemy sobie do końca balansu i jakieś podsumowanie zaraz zrobię. Albo do dwójki już. Żeby nie było, że przedłużam też jakoś specjalnie. Jest, na piksel wskoczyło. Teraz dwa. Wskoczą, wskoczą, wskoczą. No fajnie byłoby tak trafić dwa, ale złote. To są fajne kosy ogólnie w tej skrzyni. Może w końcu coś jakieś... No za tysiaczka pięknie. No tutaj czy wskoczy, czy nie wskoczy, to jest... No jest git. Nic. Nic. Ja już to widzę, że tu się nie dociągnie taka taśma. Przeskoczy. I ostatnie dwa razy. I ostatni raz. I idziemy do ekwipunku. No delikatny minus jest. Delikatny minus jest. Dobrze widzowie, dziękuję wam pięknie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.